Hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku testowania farb. Tym razem będą to farby metaliczne, perłowe i holo od Natalii Nowakowskiej. Powiem Wam, że mam chyba pełen pakiet dotów z tych farb, sześćdziesiąt pięć kolorów, nawet takich, których normalnie Natalia jeszcze nie miała w sprzedaży. No to tutaj już mamy do zobaczenia. Ja sobie pozwoliłam zgodnie z tym, jak pisaliście w ankiecie, że wolicie krótsze filmy, ale częściej, podzielić te sześćdziesiąt pięć kolorów na trzynaście pasków po pięć sztuk. Także będzie trzynaście takich krótkich filmików. Farb, tak jak mówię, jest bardzo dużo. Są bardzo zróżnicowane kolorystycznie. Przygotowane doty na ciemnym papierze, żeby było lepiej widać. No i co z tego wyjdzie, to zobaczymy za chwilę. Miks pojawia się totalny, jeśli chodzi o kolory. W każdym odcinku co się trafi, to będzie coś innego ciekawego. Nie da się zaplanować tak, żeby one były partiami jakoś, więc zawsze coś fajnego się trafi. Warto obejrzeć wszystko. Co mamy tym razem? Zobaczę, na ile się doczytam, bo poucinałam nazwy. Czwórka Star Gold, sześćdziesiąt dziewięć Iron, Iron coś, nie wiem, pięćdziesiąt pięć Ocean Heart, siedemdziesiąt cztery Coral Reef i sto szesnaście Aurora Purple. Już odkładam, spróbuję troszkę przyciemnić obraz, żebyście lepiej widzieli. O właśnie. I spróbujmy nakładać pierwszą, pierwszą partię wody. O, widzę, że się znowu rozjaśnił. Dajcie chwilę. Tym razem pracujemy przy dziennym świetle, więc ja zwilżam te farby wodą. Natalia zwróciła mi uwagę po ostatnich testach, że jest lepiej wcześniej zwilżyć najzwyczajniej w świecie i dopiero rozmalowywać. Do zwilżania używam pędzla naturalnego z wiewiórki. On, jak widzicie, daje sporo wody.
A rozmalowywać będziemy to dla odmiany sztywniejszym pędzlem, tak żeby nie było problemu, że on gdzieś nam tam tej farby nie rusza jak należy. No rozjaśnia nam się ciągle, widzicie. No i zobaczmy, czy on drgnie. A drgnął, widzicie. Całkiem ładnie się rozmalowuje. Teraz faktycznie trzeba mniej wody, twardszy pędzel i to bardzo ładnie wtedy wychodzi. Jak widzicie, nawet ja czasami nie wiem, jeśli nie pracuję z danymi farbami. Elegancko mamy złoty. Niech on sobie wyschnie, a my czyścimy pędzel na kolejną farbę. Star Gold jest, to teraz będzie Iron. Ja Wam potem jeszcze zrobię oczywiście zdjęcia, bo nie chcemy, żeby kamera, która rozjaśnia, nam zafałszowała obraz. Patrzcie, jak one ładnie błyszczą, już teraz widać. Ostatnio Natalia robiła sporo live'ów z użyciem swoich farb, czy to neonowych, czy innych, i nie ukrywam, że we dwie planujemy także zrobić live'a na inżynierii akwarelowej, takiego, gdzie będą użyte pojedyncze kolory, ale z różnych typów na jednej pracy. No, Ocean Heart jest po prostu zachwycający. Także pewnie takiego live'a się będzie można jeszcze w styczniu u nas spodziewać. Tak się dogadałyśmy i myślimy, że może uda nam się przy okazji live'a zrobić też jakiś konkurs dla Was. Także zachowajcie czujność, obserwujcie, ja tam będę pewnie coś mówiła na ten temat albo pisała. No ale będzie można poznać fajne farbki i być może też coś wygrać. Jeszcze się zastanawiamy nad formułą konkursu dla Was, ale coś będzie. I teraz ostatni. Tu potrzebujemy troszkę więcej wody jeszcze.
Ten będzie rozwarstwiający się tak. No bo Natalia również ma takie rozwarstwiające się kolory. Całkiem jak Lisilinka, moi drodzy. A widzę, że i Coral Reef i Aurora Purple będą takie dwukolorowe, nazwijmy to. No wygląda to świetnie jak na razie. One jeszcze podsychają, ale myślę, że będę Wam je mogła zaraz pokazać gdzieś bliżej, żebyście zobaczyli, jak się prezentują. Ściemnię jeszcze trochę ekran. O, o widzicie. Teraz je ładnie widać. Niech one sobie dosychają, ja je podniosę i pokażę Wam tutaj. Jest ostrość, jest ostrość. Star Gold, Iron, Ocean Heart. Piękny niebieski. Tu mamy Coral Reef. I teraz tak, spróbuję złapać, bo on jest taki pomarańczowo-złoty tak naprawdę u mnie. W ekranie tego aż tak bardzo nie widać, ale on naprawdę połyskuje złotem. O, za to spójrzcie, widać tutaj. Może, może tak. Wierzcie mi, to złoto tutaj jak najbardziej występuje. Nawet jeśli jest słabiej widoczne. Może jak przeschnie. I tu mamy Aurora Purple. Jest to też taki fiolet ze złotym połyskiem. Ono i jeden, i drugi ma po prostu złoty połysk. Nowy ostrze paskudo. O, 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 teraz widzicie, jest. Także bajer. Jak widzicie, nie tylko zachodni producenci jak Lisilinka mają tego typu farby, ale nasza Natalia też takie coś potrafi zrobić i mieć i Wam pokazywać. Jak ktoś jest zainteresowany, to oczywiście można do Natalii pisać. Ja podlinkuję profil do niej. I można pytać, czy ma dostępne takie farbki, a miewa je w naprawdę mocno atrakcyjnych cenach w stosunku do wszystkiego zachodniego. No powiem Wam, że im dłużej te farby schną, tym one się bardziej świecą. No ja jestem po prostu pod wielkim wrażeniem, jak teraz widzę, jak one powinny być wykorzystane, jak one powinny być rozmalowane. Ściemnię jeszcze troszeczkę. O. No naprawdę wygląda to świetnie. Zobaczymy, jak kolejne kolory. A tymczasem dzisiaj Was żegnam i czekajcie do następnego odcinka. Rozmalujemy następną piątkę. To na razie. Pa!